Dobra, słuchajcie. I tak jest procek martwy, także spróbuję go wylutować.
Byłem pod wrażeniem mojej ekipy, która powinna dzielić z nami tę radość.
Użyję do tego metody trochę spartańskiej. Niektórzy mogą narzekać.
Spotkanie po prostu rozczarowania.
Pod spodem jest podgrzewacz 260 stopni. I powiem Wam tak, najpierw rozgrzeję od spodu całą tą płyteczkę, naniosę oczywiście topnika i potem jak już się to w miarę rozgrzeje, użyję stacji Hot Air, żeby tego procka ściągnąć.
73 lata po katastrofie potwierdziły się relacje ocalałych, którzy mówili, że lądowiec pękł na pół.
Zobaczymy, jak to wyjdzie.
Rufę i dziób dzieliło dobre 600 metrów.
I podłączymy sobie potem jeszcze tą płytę raz pod zasilanie bez procesora wylutowanego.
Amerykanie nie byli w stanie zbadać całości.
O ile nie będą pozlepiane kulki. Ale jeszcze też oczyszczę wtedy po wylutowaniu te tutaj wszystkie pola od tego procka.
Portugues postanowili wrócić w tamto miejsce, żeby dokładniej rozejrzeć wrak.
No i zobaczymy, czy dalej będzie piszczał. Także myślę, że tak, tu nic nie ma do stracenia, a jedynie
W 1986 roku Robert Goddard wrócił do wraku łodzią podwodną Columbia.
mogę się coś tam pobawić z tą płytą. Dobra, idę, podłączam to pod zasilanie, biorę topnik, użyję, słuchajcie, topnika, który dostałem w prezencie, Kingo RMA 218.
Druga wyprawa stanowiła wyśmienitą okazję do przetestowania nowego robota.
Także zaczynam zabawę. Dobra, słuchajcie, podłączyłem zasilanie tutaj tego podgrzewacza pod spodem.
Oglądając nagranie, zwróciliśmy uwagę na zwisające wszędzie dziwne twory.
Słychać, że już złotko reaguje na temperaturę, on się bardzo szybko rozgrzewa. Także nanoszę topnik.
Pierwszy raz z czymś takim się spotkali z dewastacji.
Dobra, słuchajcie, nie żałowałem tego topnika. Także
Naukowcy byli zaskoczeni, lecz z dokładniejszą diagnozą musieli jeszcze zaczekać.
czuć już tutaj ciepło.
Przede wszystkim chcieli zachować pozostałości wraka.
Ale troszeczkę czasu upłynie, bo jest pod spodem złotko. Po prostu dałem po to, żeby, znaczy złotko, folię aluminiową, żeby zabezpieczyć te wszystkie elementy, co są pod spodem, żeby bezpośrednio nie naparzało te gorąco w elementy, bo na pewno się tam by odlutowały.
Wyprawa na dno ogarnęło silne wzruszenie na widok porozrzucanych na dnie oceanu osobistych drobiazgów pasażerów, które przypominały ofiarach tragedii.
Widać, już się topnik rozpuszcza powolutku. Poczekam gdzieś tak z 2 minuty, przynajmniej 2-3 minutki.
Wystały po nich buty walające się
Niech to naprawdę porządnie się rozgrzeje. I wtedy spróbuję wylutować tego procka.
but obok dziewczęcych bucików. Tylko darze do ocalenia.
Dobra, słuchajcie, udało mi się pięknie wylutować tego procka. Zero dewastacji. Leży sobie tutaj.
Na powietrzu przedmioty szybko niszczeją.
Także spoko.
Dlatego ich konserwacją zajmujemy się specjaliści.
Jeszcze mi hot działa. Dobra, dołożę hota.
Przy działaniu odpowiednich chemikaliów elementy zabezpieczają prądem.
Wyłączam podgrzewanie, bo tam działa ciągle podgrzewanie. I czyścimy tą płytkę.
7 metrów i ważył 8 kg.
Teraz, słuchajcie, będę musiał zostawić to w takim stanie, jak to sobie leży, bo ten podgrzewacz ciągle jest bardzo gorący, przynajmniej na 10 minut.
Wykorzystanie tego elementu to spore i niezwykle kosztowne wyzwanie.
Niech ta temperatura sobie spadnie. Ale zobaczcie, żadnego
Nie dysponujemy żurawiem ani potężnym statkiem.
tutaj uszkodzenia. Widać, że on się przegrzał gdzieś tu prawdopodobnie na rogach.
Przygotowaliśmy pączki wypornościowe napełnione paliwem okrętowym.
Nastąpiło jakieś zwarcie.
Każdy worek mieści 20 ton ropy i daje 3 tony powietrza.
I teraz jest pytanie, czy udałoby mi się położyć na tym procesorze kulki. Jakieś tam sita mam. Chociaż dużo tutaj tych kulek nie ma, ale to jest masakra, żeby ustawić je ręcznie.
Żaden archeolog nie dokonał podobnego
Nie, trzeba było jakieś sito skombinować.
Piłka doczepia kolejne worki z paliwem.
Fajne. Dobra, procek wylutowany. Niech się płyta ostudzi i spróbuję ją tutaj ładnie wyczyścić.
Stopniowo uwalniamy poduszki. Mamy pełną kontrolę nad całym procesem i wiemy, kiedy fragment kadłuba zacznie się niszczyć.
Przynajmniej te miejsca, gdzie widzicie teraz są takie dosyć niepewne. I podłączę go na testa pod zasilanie.
Zamocowanie poduszek wypornościowych zajmuje 6.
Zobaczymy, czy będzie piszczał po prostu.
Widać wyraźne warstwy przypominające słoik drzewa.
Dobra, patrzcie się na to. Druga strona teraz płyty, obróciłem ją powoli. Na drugą stronę widzicie już, dlaczego użyłem tej folii aluminiowej.
Czarnej leżą znamionowe które wydobyły się podczas katastrofy.
Po prostu te wszystkie tutaj elementy nie odlutowały się, tak jakby były bezpośrednio nagrzewane przez tą płytę.
Szum osiadł na kadłubie i stał się częścią sopla.
I powiem wam jeszcze jedną taką sytuację. Wczoraj jak tą płytę sobie robiłem, na tym filmiku co oglądaliście, to z drugiej strony tutaj koło kości RAM jest jeden taki rezystor, czy kondensator, który miał uszkodzone pady i polutowałem go po prostu na druciki, czyli druciarstwo pospolite, i nie zmieniło to faktu, że on dalej piszczał.
Na początku XX wieku przyjmowano, że w głębi oceanów nie istnieje życie. Tonący statek zabrał ze sobą wraku miliony bakterii.
I jeszcze jedna taka sprawa. Tutaj po tej stronie były dwa sklejone kondensatory, co by świadczyło o tym, że ten procesor nagrzewał się dosyć mocno i powodowało to, że cyna się roztopiła i złączyła dwa kondensatory.
Znalezisko jest równie niezwykłe jak i życie na Księżycu.
Gdzieś tutaj z tej strony,
Sople to kolonie bakterii, które stworzyły wewnętrzny obieg materii.
od tej sekcji powiedzmy zasilania. Poprawiłem to hotem, niestety dalej to samo, także
Organizmy wchłaniające składniki odżywcze pobrane z niszczejącego statku przekazują je pozostałym.
takie główne dwa miejsca na tej płycie to jest pierwszy procesor, no i drugi tutaj ten kondensator, tak.
Sople wyciągają ku podłożu, szukając tam tlenu. Pochłaniają po 100 kg żelaza, pogłębiając podłoże statku.
Oczywiście wiem, jak idą te pady.
Zbudowany ze starych kablów stanowi doskonałe źródło pożywienia.
Jeden jest masowy, drugi jest od zasilania. Także kondensator wylutowałem, sprawdziłem go miernikiem i pokazywało 13 mikrofaradów jego pojemność.
Rdzawe sople formowały się przez dziesięciolecia, jakie mijały katastrofy w 1990 roku.
No i tyle, jeżeli chodzi o tą płytę. No głównie tutaj wszystko jest sprawne, cewki mają wszystko zasilanie, żadnych zwarć.
Na etapie wraku zebrało się ich kilkaset kilogramów.
Jedynie tutaj ten procesor, z tego co widzieliście też zresztą na filmiku, mocno się grzał, w ogóle wentylator się nie kręcił i to spowodowało uszkodzenie tego
Animacja trójwymiarowa zilustruje proces niszczenia elementów statku. Statek powoli znika, lecz to nie powstrzymuje kolejnych śmiałków.
urządzenia. Płyta już się w miarę wystudziła.
W 1991 roku zorganizowano ekspedycję korzystającą z rosyjskiej łodzi Mir, żeby By wykonać unikalne zdjęcia, które zaprezentowano widzom
Jak widać, nie jest jakoś mocno pokrzywiona. Chociaż ciężko to stwierdzić. Ale starałem się to robić tak w warunkach domowych, bez jakiegoś tam zawodowego, precyzyjnego podgrzewacza, żeby to wyszło dobrze.
Przewodnikiem wyprawy był legendarny rosyjski oceanograf Anatolij Sagalewicz.
I myślę, że wyszło dobrze. Nie wiem, co będzie dalej. Teraz zastanawiam się, co robić. Czy ktoś mógłby mi to ładnie przekulkować?
Pamiętam pierwsze zejście do serce
<laughs> Tutaj się śmieję, bo piję do jednej osoby. To było ciekawe. Mogę wysłać
Anatolij Sagalewicz kieruje programem rozwoju pojazdów orbitalnych typu Mir.
tą płytę komuś, kto by chciał na przykład podjąć się przekulkowania. Jeżeli to by wstało po tym wszystkim, to już by było naprawdę super.
James Cameron podjął z nim współpracę, żeby zbadać zejście wraku.
Oczywiście mogę zapłacić za tą usługę bez problemu. Jeżeli, pod jednym warunkiem, jeżeli będzie ożyje po przekulkowaniu.
Wybrałem Miry, ponieważ w zejściu biorą udział
Także słuchajcie, wiecie co? Na koniec
Warto pamiętać, że dokumentując wyprawę podwodną, należy odjąć ten pojazd, w którym siedzimy.
jeszcze podłączę zasilanie i zobaczymy, co teraz będzie.
Jeśli uciskujemy, mam kogo filmować.
Na razie zrobię tak, że nie będę tego czyścił tutaj.
Pojawia się więc druga, która przeniesie z boku i doświetla pojazd.
Nic nie będę ruszał. Zostawię to w takim stanie, jak wylutowałem.
Kiedy na ekranie widać pojazd głębinowy, historia nabiera życia.
Czy tu może być zwarcie gdzieś?
Filmowaliśmy z pokładu Mira 1 pilota doświetlał scenę i występował w roli aktora.
No jest pewnie. Dobra, ale zobaczymy. Także chwila, moment, podłączam zasilanie. Słuchajcie, zaraz się popłaczę.
Ociągaliśmy miliony granic wytrzymałości.
Boże, nie pomyślałem o tym. Myślałem, że ta mata jest wytrzymała na tą temperaturę 260 stopni.
Anatolij łapał się za głowę, kiedy zawieszaliśmy kolejny krok. Udało nam się znakomicie doświetlić znaleziska.
Przykleiło się. Szczurze wodny, przepraszam cię, ale tak dbałem o tą matę.
Kanadyjski reżyser zainteresował się wrakiem.
Ona jest tak fajna, tak ją lubię.
Jego film fabularny Titanic zdobył 11 Oscarów i przypomniał całemu światu tragiczne losy transatlantyku.
Oh my god. Co ja zrobiłem? A miałem tutaj podstawić coś.
W 2005 roku James Cameron sterował z pokładu Mira wyposażonym w kamery robotem, który udokumentował wygląd wnętrza wraku.
Taka piękna mata.
Pokazał widzom miejsca, których nikt wcześniej nie zbadał.
Strasznie mi jest przykro. Chcę zobaczyć tą płytkę od spodu.
Skorzystaliśmy ze światłowodu, dzięki czemu zmniejszyliśmy ryzyko zaplątania kabli i mogliśmy zabrać robota do bazy inną drogą.
Taka piękna mata. I dostała po dupie przez kurwa idiotę,
Wędrowaliśmy swobodnie pokładem i szybko.
który nie podłożył tutaj jakiejś kurde, nie wiem, chociaż aluminiowej płyty, cokolwiek, żeby to nie grzało bezpośrednio na matę.
Zmierzamy w stronę klatki schodowej, znajdujemy 6 poziomów, zajrzymy do łaźni, której nikt dotąd nie widział.
No trudno, będziecie na filmikach teraz oglądali takie
Wygląda, jakby czas się zatrzymał.
Taką kurde uszkodzoną matę. Będzie to wyglądało trochę do bani.
Mam wrażenie, że znaleźliśmy się w innym świecie. Prześliczny miejsce.
Strasznie mi jest żal tej maty. No taka fajniutka była, elegancka. I spierdoliłem ją. Dobra, jak widzicie, tak to w życiu bywa. Ale że życie jest krótkie, należy się cieszyć chwilą i nie przejmować za bardzo.
Wędrując wrakiem wraku, czujesz się jak w podziemnym tunelu.
Kurwa. Dobra. Lecimy dalej. Dobra, spróbuję to zrobić jedną ręką.
Zderzenie z dnem spowodowało uszkodzenia przedniej części.
12 V. Uwaga. 3, 2, 1.
Napór wody przechylił maszt do tej pozycji.
Patrzcie, nie ma pisku.
Sztag uległa zwężeniu i zgnieciona puszka powietrzna.
Dioda się świeci. Dobra. Wyłączę. Dało to do myślenia? Dało to do myślenia w cholerę.
Grawitacja wciskała stopniowo maszt coraz głębiej i wreszcie zapadł się pod swoim ciężarem.
Tu było gdzieś zwarcie na tym procku. I piszą.
Tak wyglądało powstało zaledwie 10 lat ekspedycji.
Zrobię jeszcze jednego testa. Słuchajcie, podłączę mu wentylator. Czy on się będzie w ogóle kręcił? Dajcie mi chwilkę. Dobra, słuchajcie, tu jest wentylator 12V.
Skorodowany maszt popękał, a widoczne wcześniej podziemne miasto zostało całkowicie zniszczone przez ocean.
Wyciągnąłem go z przesyłki, którą dostałem z drukarką 3D. Pozdrawiam cię, szczurze wodny. No, powiem wam, że spisuje się elegancko. Do testów będzie jak znalazł. I zobaczmy, czy teraz chociaż on się zakręci. Wtedy się kręcił, ale jednak był pisk, tak?
Ekspedycja z 2010 roku nazwała odporną na ekstremalne warunki proteobakterię żerującą wodą Chloromonas titanica.
Także działa. Widzicie, ma zasilanie, czyli płyta sama w sobie prawdopodobnie działa. Jeszcze jest jedno pytanie. Czy teraz daje obraz na HDMI? Dobra, robię ostatniego testa. Biorę, podłączam pod telewizor 55 cali HDMI-ka.
Te organizmy żywią się żelazem zawartym w skale.
Jeżeli coś się pokaże, to będę w takim szoku, że kuźwa, nie będę w to wierzył, ale żeby był obraz, no nie wierzę.
Czasem żywowa bakteria główną przyczyną niszczenia lądownika. Ta bakteria nie prowadzi żadnych
Dobra, ale podłączę jeszcze pod HDMI-ka. Nie uwierzycie! HDMI kurwa 4 działa, wykryło jakiś sygnał. Dobra, ja się przełączam na HDMI-ka. Dobra, jeszcze raz to kręcę szybko. HDMI się włączył, biorę pilota. Przełączę się na HDMI-ka. I co? Nie wykryto sygnału. Aaaa! Kurwa, nie wykryto sygnału. Dobra, czyli poczekajcie, ja teraz zrobię coś innego. Wyłączę na zasilaczu mu zasilanie. Okej. Jeszcze raz włączę. No, widać, że brak sygnału. Dobra, jeszcze raz mu wyłączę zasilanie. I popatrzcie się na to. Teraz już mam to wszystko pod kontrolą w jednej ręce. Przełączę się na Live TV. Patrzcie, teraz będzie grała telewizja, nie? Włączę mu zasilanie.
Wyskakuje HDMI 4. Coś tam dostaje jakiś sygnał. Jest jakaś komunikacja z portem HDMI, nie wykryto sygnału, czyli po prostu procesor jest do naprawy. Dobra, na tym zakończę filmik. Powiem wam, że no tak jak podejrzewałem od początku, że to będzie raczej, słuchajcie, procesor. Po tych wszystkich pomiarach, co tam te cewki dawały mu napięcie, przełączę się na Live TV, wychodzi na to, że to jest po prostu uszkodzony procesor, przegrzał się, dostał znaczy skleiły się kuleczki pod spodem.
30%.
I co wam powiem? Jeszcze jedna osoba mi pisała w komentarzu, że też podejrzewała, że to jest procesor i powiem wam, że no nie myliła się. Jak widzieliście, po wylutowaniu brak pisku, reaguje na HDMI-ka. Jest to bardzo dobry znak. Jestem przekonany na 90%, 10 sobie zostawiam w zapasie, że po przekulkowaniu, odpowiednim, pięknym wylutowaniu, o ile sam się rdzeń tutaj gdzieś nie uszkodził, to te urządzenie ożyje. Ja już więcej nie zrobię. Nie mam sit. Kulkować nie chcę, bo to jest po prostu masakra, jeżeli chodzi o ręczne kulkowanie. Jeżeli miałbym jeszcze sita, odpowiednie kulki, no to wtedy jeszcze mógłbym się pokusić, chociaż to też jest wkurzająca robota. Czekam na pomoc z waszej strony. Jeżeli ktoś się podejmie tego, ja na swój koszt już zsyłam to wszystko, odbieram też na swój koszt. Będę wtedy bardzo happy, naprawdę, jeżeli ktoś by się podjął takiego wyzwania. Także pozdrawiam wszystkich, trzymajcie się. Myślę, że to był ciekawy filmik, dla mnie to był też ciekawy. No i pokazał, że to jest procesor prawdopodobnie. Pozdrawiam, trzymajcie się. Miłego Sylwestra, bawcie się dobrze.